Rozbudował tą. Chyba, wiesz co? Rozbuduję to całe miasto. Tu woda i wszystko i... Ach, tak źle wygląda. Wygląda jak jakieś miasto, co... Ła! Co po prostu... Nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale po prostu nie wiem. Takie... To jest takie stare świeckie. Nie chcemy stare świeckie miasto. Chcemy, wiesz... O, wiem już, ale nie powiem wam. Będzie niespodzianka. Ale wiem co. Ale to, co mam, co to planuję, to zbuduję sam. Ups. O, był w wodzie, to udało się. Zbuduję w własnym czasie, bo bardzo dużo czasu zajmie, żeby zbudować i nie chcę was nudzić. Albo wam pokażę, wiesz, troszeczkę, albo wiesz, jak ustawiam ostatni kamyk. Na przykład. Na przykład. I koniec. I wtedy będziecie widzieć coś w tym stylu, nie wiem. Pomyślę. Ej, czekaj, XP bar już... XP bar już nie pstryka mi dziwnie. Może naprawili troszeczkę, ale i tak do niczego się nie nadaje w tej chwili. Okej. Co? <gasps> O, upiekłem sobie hamburgery. Tasty. Żelazo. Wsadzamy. Takie rzeczy to nam niepotrzebne. Na przykład. To jest potrzebne. To też. Co tu możemy w sumie wsadzić? Mamy dużo tego, nie? Możemy to wsadzić. To też gówno. To możemy od razu zamienić, bo nie jest, chyba nie jest to nam w tej chwili do niczego innego potrzebne. <gasps> Właśnie! Właśnie! Już wiem, co idziemy robić. Czekaj, przyda się trzymać to. To nie. To też nie. Idziemy. Czekaj. Ups. Inventory. Wsadzamy to tu. Okej. Ruszamy dupę. I of course, ruszamy dupę bez tego, co potrzebowaliśmy. Boom. Okej, idziemy. Idziemy zbudować drzewka. I działa to, uwierzcie mi, że działa, tylko musisz zrobić w specyficzny sposób. I zobaczycie, na przykład teraz nie urośnie, ale jak dacie wystarczająco, to urośnie. Tylko że będzie taki bardzo, bardzo wysoki. Na serio mówię wam. Ale nie chcę zmarnować wszystkiego. Wiesz co? Spróbuję, spróbuję. Zostawię tylko jeden tutaj, żebym wiedział, że gdzie jest. Ale chcę wam pokazać, bo naprawdę działa. A jak nie będzie działać, to jak będziecie słyszeć krzyki i wszystko, że się wkurzyłem, to będziecie wiedzieć dlaczego. Już nie chce mi się, potrzebujemy drzewa. Niech będzie. Niech będzie jak jest. O, już właśnie. Widać dlaczego. Ups. Widać, dlaczego tamto nie urosło. O, nie ma. U, jeszcze jedno. Niespodzianka. Dzień. Jasna jaka niespodzianka. To jeszcze mi tam spadło. Okej, już gra, już gra. Stawimy.
Jak to zrobić? Okej. Dziwnie wyglądają te drzewa, nie? Trochę takie... Nie wiem. To mi się właśnie nie podoba, ale można wybrać swoje, wiesz. Potrzebujemy dużo drzewa i tak to... Drewna? Drzewa też potrzebujemy, ale drewna w tej chwili potrzebujemy. Nie wiem, dlaczego to tam mi ciągle robi. Denerwuje mnie bardzo, muszę powiedzieć. Szczerze. Nawet nie wiem, <laughs> gdzie to wylądowało. O, jest. No i właśnie tyle zajęło, żeby jedno drzewo ściąć. Wiecie, ściągnijmy... Możemy ściąć to drzewo tutaj. Tutaj. Właśnie, ale potrzebujesz na przykład, nie wiem, kostnej mąki bym powiedział około 30-40, żeby zrobić tak, że drzewo urosnie tak bardzo, bardzo wielkie. Bo dużo ludzi, wiesz, napisali mi, że drzewa nie rosną, bo są blisko siebie, nie? Ale tak naprawdę to można, wiesz, można zrobić drzewo, nie szkodzi gdzie, tylko naprawdę potrzebujesz wystarczająco kostnej mąki. I czasami, wiesz, ja robiłem na serwerze z kolegą, gdzie spawnowaliśmy to, nie? Że wpisaliśmy kod i mieliśmy od razu, nie? I potrzebowaliśmy około, nie pamiętam, czasami 30-40 kostnej mąki w jednym tym, żeby po prostu drzewo urosło, ale naprawdę działa. Tylko wiesz, może po prostu wydaje się, że nie działa, bo po prostu, wiesz, dużo czasu zajmuje, naprawdę. Dużo czasu i dużo kostnej mąki. Ale tu mamy jeszcze jedno, bo chcę, żeby te liście już, wiesz, znikły, żeby można wstawić nowe drzewka i takie tam inne sprawy, co mamy. Na przykład może być tu jedno na brzegu. Tutaj mamy dużo miejsca. Zobacz, jakie otwarte pole. Nie wiem, dlaczego nie korzystałem z tego miejsca jest do tej pory. Wystarczy. I to zostawimy. Czekaj, możemy zużyć. Akurat się nie udało, ale wiesz, co się dzieje normalnie? Rośnie tak, że idzie stąd, tam w samą górę. I wtedy dopiero rośnie tam, jak jest. I tak to właśnie działa. Czekaj. Yo! Skrzywś. Ups. Sorry, mate, I didn't mean it. Okej. I teraz wróciliśmy do domku. Tak myślałem. Musimy rozpakować to drewno. Macie efekty do tego.
Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Boom. Brup, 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 brup. Woohoo! Boom, tsch, boom, tsch. Ła, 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 ła. Bo nie wystarczyło mi na to. Ale może... Ach, niepotrzebne nam to takie gówno. Co jeszcze potrzebujemy? Nowy miecz by się przydał, nie? Gotowy do ataku. I to resztę właśnie wsadzę na dole. I... Na co ja potrzebowałem drewno? Drzwi. Bum! Drzwi. Chcieliśmy zrobić jedno i drugie. Dwa drzwi. Nie, nie można jeszcze ich wkładać na stack. Okej. Resztę tu. W sumie wygląda, że drewniane rzeczy tu idą. To może tak być akurat. Wziąć jedno to? Co myślicie? Nie. Myślę, że nie. Jedno takie nam zostało. Na pewno nie więcej? Myślałem, że dwa. A nie, zrobiliśmy nowy miecz. Przeglądam się, czy wszystko nam potrzebne. I możemy zostawić takie rzeczy tu, a resztę pójdzie na dół. <gasps> O, dziękuję, dziękuję dzieci, bo przypomnieliście mi, że potrzebujemy... Czekaj, ile pudełek? Nie podoba się mi się numer 5. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Będziemy potrzebować 6. I jest. I 4 nam zostało. 6 pudełek do rozbudowania. Idziemy. Akurat będzie. Czekaj. Czekaj. A już mamy na naszym ten inventory. To może być. Pam, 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 pam. Spadamy na dół. O! Myślicie, że jestem niegotowy? Jestem gotowy. Bum. Bum. Raz, dwa. Raz, dwa. Ale raczej chyba tak zrobimy. Albo może nawet inaczej. Czekaj, zobaczymy, jak to wygląda. I czy wystarczy miejsca, jak wchodzimy na dół. Wchodzimy na dół. Pup, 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 pup. I mamy tutaj od razu pokoik. Wchodzimy. Fajny, fajny. Tylko że, czekaj, mam nadzieję. Wiedziałem. Wiesz co, lubię, jak wszystko wygląda tak fajnie i tak samo. To co zrobimy tutaj jest rozbudujemy tutaj sufit. Dosyć trudno w tej chwili, czekajcie.
Okej. I jeszcze podłogę? Nie wiem, lepiej w sumie będzie wyglądać, nie? Lubię, jak rzeczy fajnie wyglądają też. Na przykład lawa tu leci z tyłu czy coś, nie wiem. Ups. Okej, już drzwi nie istnieją. <laughs> Up. Okej. I tak będzie. Ups. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Super. A, tylko że nie tak. Wiem jak... O, tu mogą być. Chcemy dużo tutaj światła, nie? Czekaj, zobaczymy. Otwieramy pudełko. Na przykład świeczki są tu. Otwieramy pudełko. Nie, nie wygląda fajnie. Otwieramy pudełko. Akurat. Ups. Akurat mi się nie udało. <gasps> Uuu, dobrze, że zauważyłem jakiś creeper. To co? No fajnie. Fajnie nawet, nie? <gasps> Wiem, co zrobimy jeszcze. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Nawet. Takie, wiesz, tutaj są te kawałki, co trzymają do góry i tutaj około są, wiesz, naturalne. Takie te. Po prostu dodać trochę charakteru do pokoju, nie? Żeby był taki charakter. I mi się o wiele więcej podoba. Tylko jedna rzecz. Czekaj. Wiesz co? Nie jestem za bardzo pewny o to. Nie jestem za bardzo pewny. Ale może być. Wsadzamy to, co nie potrzebujemy, to, co nie chcemy zgubić. Na przykład wsadzimy tutaj trochę jedzenia. Zapasowe 10 świeczek jest dobrze trzymać.